Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus.
Na wieki wieków. Amen.
Serdecznie pozdrawiam tych, którzy chcą być blisko Słowa Bożego. Pozdrawiam z Kalwarii Zebrzydowskiej. Za nami dzień pielgrzymkowy. Byliśmy w Wadowicach i w Kalwarii Zebrzydowskiej, a są ze mną
Ola I nasz mały synek Bartuś.
i Waldek.
Jesteśmy z Prudnika, z parafii Michała Archanioła. Dzisiaj żeśmy zwiedzali Wadowice, czyli naszą bazylikę naszego Jana Pawła II, jego dom, mieszkanie. Przepiękny czas, gdzie mogliśmy razem to spędzić w rodzinie, w gronie naszych znajomych, przyjaciół.
Kto zdecydował się, był w Muzeum Jana Pawła II, byliśmy też w klasztorze Karmelitów, tam gdzie Jan Paweł II czerpał duchowość karmelitańską, a teraz jesteśmy w Kalwarii Zebrzydowskiej. Tutaj też poznajemy, jak bardzo Jan Paweł II był blisko Matki Bożej, jak bardzo ją kochał, jak bardzo to miejsce było ważne dla niego. Chcemy zgłębić czytania z 22 Niedzieli Zwykłej. Chcemy tutaj z moimi gośćmi skomentować, zwłaszcza Ewangelię. Usłyszymy Ewangelię Marka, 7 rozdział, wybrane fragmenty. Grupa faryzeuszów, uczniów przychodzi do Jezusa z zastrzeżeniem, jak to jest, że przyjmujesz posiłek nieczystymi, brudnymi rękami, nie wypełniasz pewnej tradycji starszych, jak to jest, a Jezus pokazuje inny wymiar życia duchowego, mówiąc: ten lud czci mnie wargami, lecz sercem swym daleko jest ode mnie. A więc powiemy, że jest to gra pozorów, coś takiego zewnętrznego, coś udawanego. Oczywiście rozumiemy, że chodzi o pewną czystość zewnętrzną, ale dla Żydów to też mieściło się w kategoriach grzechów, w kategoriach słabości, że pewnych rzeczy nie wypełniali. Natomiast Pan Jezus zwraca uwagę na serce, bo serce jest
zwierciadłem duszy.
No właśnie, jest zwierciadłem duszy, jest siedliskiem dobra i zła. Tak to jest, że Jezus mówi, z serca ludzkiego pochodzą nierząd, kradzieże, zabójstwa, cudzołóstwa, ale też rozumiemy, że z serca pochodzi wszelkie dobro. Ta Ewangelia dyskretnie podejmuje temat naszego spostrzegania, które nie zawsze jest precyzyjne, dobre. Opieramy się na zewnętrzności, opieramy się na pozorach, jakichś półśrodkach, półprawdach, natomiast Bóg zna serce, patrzy na serce. Smuci Jezusa, że uchylamy przykazania Boże, a trzymamy się jakichś takich ludzkich tradycji, ludzkich przywiązań i zwracamy uwagę na takie ludzkie przywiązania, ludzkie definicje, które nie zawsze są jakieś takie trafne.
W drugim czytaniu usłyszymy słowo: wprowadzajcie zaś słowo w czyn, a nie bądźcie tylko słuchaczami oszukującymi samych siebie. A więc widzicie, słuchamy Słowo Boże po to, żeby je wypełniać w codziennym życiu. Moi słuchacze może podzielą się jeszcze wrażeniami, co tak utkwiło wam dzisiaj z dzisiejszego dnia, tak najbardziej, co przeżyliście, co tak doświadczyliście w dniu dzisiejszym, bo za nami już ileś godzin takiego doświadczenia, pielgrzymowania.
Czy bardzo, bardzo taki owocny też czas ze względu na to, że przyjęliśmy szkaplerz właśnie w miejscu też, gdzie święty Jan Paweł II też przyjmował szkaplerz maryjny. No i jako dla nas jest to takie bardzo też duże wydarzenie.
Bardzo przyjęliśmy to razem, jako małżonkowie. A też jesteśmy właśnie ze wspólnoty domowego kościoła, gdzie jednak małżeństwo jest tutaj dla nas czymś ważnym. Także bardzo się tym cieszymy. Jeszcze to do nas może nie dotarło, te emocje gdzieś jeszcze są w środku, ale no miejsce przepiękne, gdy chodzi o karmelitów, także tutaj niesamowicie jednak ta umiłowanie Maryi przez Jana Pawła II jest niesamowite, jest piękne, a z drugiej strony też bardzo skromne, pokazujące tą miłość właśnie do Matki. Także chwała Panu za naszego świętego Jana Pawła II, za ten czas, który dzisiaj mogliśmy tutaj spędzić. Myślę, że to nie jest przypadek, bo nie ma przypadków. Jest to po prostu ten czas, kiedy mogliśmy to właśnie tutaj przyjąć.
Więc Jan Paweł II wciąż inspiruje, wciąż nas zachęca do tego, żeby iść Bożymi drogami. Święci rodzą świętych, święci inspirują, pokazują pewien horyzont wiary. Serdecznie Was pozdrawiamy. Z Kalwarii Zebrzydowskiej machamy do Was. Na koniec udzielam Wam błogosławieństwa. Niech Was błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn, i Duch Święty. Amen. Zostańcie z Bogiem, serdecznie pozdrawiam.